Siema, siema, dobry numer, siema, zawsze to tak będzie. Elo, mamy wers, siema i tak będzie. Po nutach dobry wers, siema i rapuję. Nasze skille, będzie wersy. Na bitach zostanie siema nowy numer, takty, będą wersy, nasze bity. Na bitach zostanie siema nowy numer, takty, będzie wers. I nasze kawałki będą numery, nuty, więcej, więcej rapu, więcej se, se, sen, sen, sen to więcej, więcej snu, tak rapem wersy, to składany sen, życie realny sen, więcej senu i sen to życie, to wersy, sen to bity, tak, realne wersy o życiu, siema, dobry numer. Gdy rapuję i myślę o tych zwrotkach więcej. Siema na freestylu, siema, dobry numer, tak kochanym Bogu, będzie zawsze nowy numer, tak życie i tak, o wszystkim nowy numer, siema zawsze tu będzie, na bitach zrobię dobre numery, siema zawsze pozostanie, nasze bity, nasz rap, dobre wersy i muzyka, siema ciągle na rapie, dobre wersy tutaj, elo mamy i tak zawsze będzie, na bitach zobacz, dobry numer i rap, dobre wersy, siema tak. Nasze wersy, beat i kawałek. Mam te wersy, siema nawijane. O życiu, o wszystkim dobry numer jest ten wers. Siema, zawsze będzie tekst. Na bitach pozostanie, na wersecie mamy dobre skille, dobry rap i numery. Na bitach został Mariusz, siema wersy. Elo, zawsze tak tu będzie. Nasze bity dookoła, dobre wersy i na traku. Wjeżdża się w lirykę, wjeżdża się w track, wjeżdża się w praca forma, przekaz i track, przekaz, track, lista, wersy, opowiadam wszystko serca. Serca zawsze będzie naszym rapem. O pięknej dziewczynie, o Martynie, imię Martyna, Martyna imię, Jaworuckie, tak to twoje imię i wersy, siema to rap, siema bity, dobry numer, siema zawsze będzie tak. O bitach wszystkim dobry numer dookoła, będzie wersy. Elo, mamy te skille, na bitach sto marsz, na bitach siema rapuje nowy wers, siema, zawsze tu będzie tekst. Na bitach zostanie siema nowy numer tutaj, rap zawsze będzie, tak się rymuje. Na bitach zostanie siema dobry numer wersy, elo. Tak mamy tu, na wersach pozostanie, to nie wyrzucę nigdy, nie wyrzucę serca, nigdy nie wyrzucę serca, nie wyrzucę tego, co kocham, nigdy nie wyrzucę serca, kocham bardzo mocno, na myśl miłość, serca nigdy nie wyrzucę na serce, nie wyrzucę tak nasz kochane życie cudowne, bliskim zawsze tak ra, Boga kochanego sercu noszę, kocham całe nasze życie, wersy o ojczyźnie, o Polsce nasze tożsamość, o patriotyzmie wersy, wszystkim bohaterom narodowym, siema beat, dobry numer, wersy rapuje, siema freestyle, wolne traki, wolne kawałki, wolne tak, to tydzień to jest, był cztery tygodnie lutego, zaczynaliśmy styczeń, zaczynaliśmy styczeń, był tak, teraz będzie luty potem, tak, luty, marzec, siema i zwrota, siema wszystkim, tak początek będzie marca, siema tutaj, Tu będzie tak, tak zabity, tak za kawałki, siema tutaj wszystkie dobre numery, tak co tutaj. Na bitach zrobię wersy, na bitach zrobię numer, siema zawsze. Nawinę i będzie dobry numer, nasze teksty. Elo mamy się tu zrobi, na bitach zarapuję, na wersecie robię teksty. Mam skill i rapuję, dobre wersy, dobra rap i muza, będzie tak, będą zwroty, na bitach został Maru, siema i znowu wam robi ten track. Od początku na kochanym życiu ojca o, zawsze tak kochanym. Nasze cudowne życie w naszym człowieczeństwie zawsze będzie człowieczeństwo ty, kochanego nasze życie tak na kochana i rodzice, rodzice i mamy tacie, tacie Jędryku, tako wujku, Solamersie wujka, zgodzie że siostrę wszystkiego wujka, ziemowita ciocia na szani, tu jest dobry wers, elo, mamy skill i tekst, na bitach zostanie siema nowy numer rap. Będą wersy, tak mam tu. Na wokal ciągle mam ten skill i mamy dobre wersy na tym tracku. Na bitach zrobię numery, siema. Ciągle mam ten beat, ciągle mam ten skill.